Drodzy internauci, dzieci, studenci, uczniowie, szanowni Państwo, witamy serdecznie w dwudziestą piątą niedzielę. Wysłuchamy dzisiaj Ewangelii, do której zapraszam Was w swoim, a także księży imieniu. Po raz pierwszy mam wielką przyjemność w ten piękny dzień, niedziela, święto nas wszystkich. Zapraszam do wysłuchania Ewangelii.
Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus i jego uczniowie podróżowali przez Galileę. On jednak nie chciał, żeby kto wiedział o tym. Pouczał bowiem swoich uczniów i mówił im: Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzi. Ci go zabiją, lecz zabity po trzech dniach zmartwychwstanie. Oni jednak nie rozumieli tych słów, a bali się go pytać. Tak przyszli do Kafarnaum. Gdy był w domu, zapytał ich: o czym to rozmawialiście w drodze? Lecz oni milczeli. W drodze bowiem posprzeczali się między sobą o to, kto z nich jest największy. On usiadł, przywołał dwunastu i rzekł do nich: jeśli kto chce być pierwszym, niech będzie ostatnim ze wszystkich i sługą wszystkich. Potem wziął dziecko, postawił je przed nimi i objąwszy je ramionami, rzekł do nich: kto przyjmuje jedno z tych dzieci w imię moje, mnie przyjmuje. A kto mnie przyjmuje, nie przyjmuje mnie, lecz tego, który mnie posłał. Oto słowo Pańskie.
Jak często odbywamy podróż, nasza droga życia, spotykamy ludzi, nie rozumiemy ich, spieramy się między sobą o sprawy wydawać by się bardzo przyziemne. Nie wiemy, dlaczego był taki impuls, skąd to się wzięło. Chcemy być najważniejsi, chcemy być mądrzy, chcemy być pierwsi. A tutaj w tej Ewangelii Pan Jezus daje odpowiedzi na zagadnienia, które nas trapią. Bo przecież nie jest to proste zrozumieć, zrozumieć Ewangelię. Jak rozumiemy dzisiejsze przesłanie?
Jezus zabiera swoich uczniów w podróż i przeprowadza dla nich osobiste rekolekcje. Zabiera ich osobno i nie chce, żeby ktokolwiek o tym wiedział, że podróżowali przez Galileę. W tym czasie poucza ich, mówi, mówi im, wyjaśnia Wszelkie zawiłości. Już drugi raz mówi o tym, że będzie musiał cierpieć. A oni nic z tego nie rozumieli. Nie rozumieli słów o zmartwychwstaniu, nie rozumieli słów o cierpieniu. Mieli własną wizję Jezusa. Zdarzyło się to tuż po wyznaniu wiary Piotra w Jezusa jako Mesjasza, jako Zbawiciela. A oni widzieli siebie jako ministrów na prominentnej posadzie po prawej i po lewej stronie Jezusa.
Właśnie wydarzyło się znacznie coś więcej. Oni się wręcz zakłopotali, milczeli, czyli byli pełni wstydu. Dlaczego? Bo w drodze posprzeczali się między sobą, który z nich jest największy.
To jest ciekawe, że Jezus nie zwraca uwagi na to wcześniej, czyli pewnie musieli podróżować oddzielnie, bo Jezus dopiero po przyjściu do domu pyta ich, o czym rozmawiali. Czy Jezus tego nie słyszał? Dlaczego tak było? Dlaczego szli osobno?
Ale konkretna właśnie podpowiedź Pana Jezusa. Dzisiaj słyszymy, postawił przed nimi dziecko, objął ramionami i daje przesłanie. Kto przyjmuje jedno z tych dzieci w imię moje, mnie przyjmuje, a kto mnie przyjmuje, nie mnie przyjmuje, tylko Ojca, tego, który mnie posłał.
A dziecko wiemy, że jest pokorne. Dziecko jest zależne. Dziecko liczy na wszystko od swoich rodziców. I uczniowie powinni stać się jak dzieci. Pan Jezus nie zgonił ich ambicji. Przecież nie mówi im, że nie mogą zajmować ważnych pozycji, ale ich ambicje, ich dążenia kanalizuje, pokazuje, w jaki sposób właściwie je wykorzystać. I mówi, kto by chciał być pierwszy, niech będzie sługą waszym.
Bardzo często się zdarza, że zapominamy o byciu dzieckiem. Powinniśmy to w sobie w jakiś sposób hołubić, kultywować, zachować, bo dziecko jest ufne, dziecko wierzy, dziecko czeka na przykład z naszej strony. A przecież tutaj w tej Ewangelii słyszymy, bądźcie jak te dzieci.
Stańmy się zatem jak dziecko i doświadczmy tej bliskości Pana Jezusa. Właśnie pełni prostoty, pełni ufności, pełni zaufania, a jak usłyszeliśmy dzisiaj, dzisiaj Jezus postawił dziecko, objąwszy ramionami, rzekł do nich. Oby każdą i każdego z nas dzisiaj objął ramionami i przytulił do siebie Pan Jezus. Dobne, dobrej, pięknej niedzieli, dobrego, wspaniałego nowego tygodnia. Szczęść Boże!